To jak? Płyniemy?
Oczywiście. Altimow, wydajesz rozkazy?
Nie ja. To zadanie dla Zadry. Kiedyś, gdy przebywaliśmy w stolicy, Zadra szkolił się na oficera marynarki, licząc na fuchę w wojsku.
No dobra. Rozwinąć żagle. Ster prawa na burt. Wypływamy!
Dziwne są te notatki Mekana, mistrzu Ithanie. Jest w nich trochę słów w języku, którego nie rozumiem. Wygląda to jak list.
Rzeczywiście dziwne. Do licha. Megan jest jedynym tłumaczem w tym klasztorze.
Może uda mi się coś z tego odczytać. Zajrzę do klasztornych piwnic.
Dobrze. Weź klucz, mistrzu Nererze. Poszukaj książek, do których sięgał ten mag. Mam wrażenie, że ta wyprawa ma jednak drugie dno.
Miasto, w którym każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Ja i Altimow mieliśmy ambitne plany. On chciał się nauczyć magii. Ja chciałem zostać oficerem marynarki wojennej. Niestety wojna z orkami przekreśliła nasze plany. Nie zdążyłem dokończyć szkolenia. Pieprzeni orkowie. Zanim wróciłem na wyspę, poznałem starego przyjaciela, Altimowa, elfa Everana. Ciekawe, czy nasz ziomek dalej walczy w oddziałach partyzanckich przeciwko orkom. Coś tu pusto.
Zbyt pusto.
Zdecydowanie zbyt pusto.
Dobra, dość gadania. Idziemy czy nie?
Altimow, co tak zamilkłeś?
Wygląda to może podejrzanie bez orków, ale nie po to płynęliśmy po ostrze tego demona, żeby teraz rezygnować.
Racja. Idziemy!
A co z naszymi żeglarzami? Zostawimy ich bez opieki?
I tak tu nic nie ma. Dadzą sobie radę. To my możemy wpaść w tarapaty, nie oni.
Ta brama, te oczy, mroczne miejsce.
Jak to otworzymy?
O, goście, jak miło.
Spokojnie, chłopaki. Jesteś strażnikiem ostrza Kenneta?
Strażnik ostrza? <laughs> To dobre. Nawet do mnie pasuje.
O co tu na Innosa chodzi?
Nie podoba mi się ten gość. Zadra, bierzemy go.
Ostrze nie istnieje od dawna.
Że niby co?
Dokładniej od 129 lat. Wtedy to Kenneth, znany też w moim języku jako Gravet, uciekł z królestwa Beliara, by odzyskać swój miecz. Beliar powstrzymał go. Jego własna ręka sięgnęła po ostrze, niszcząc je. Beliar doznał oparzenia. Niezwykłe, prawda? Ręka Boga ucierpiała od ostrza ukutego w śmieci śmiertelników.
Służysz Beliarowi?
Ja nikomu nie służę. Jestem władcą i wojownikiem jednocześnie. Jestem mistrzem magii mroku i magii lodu, a moje imię w moim języku to Draxel.
Nie, to niemożliwe.
Ty jesteś...
Tak, to ja.
Kastak!
Król nieumarłych, twórca nieumarłej ósemki.
I zwycięzca walki z Kennethem.
To pułapka!
Do licha, gdzie to może być? To nie. To też nie. Nie, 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 do cholery! Czego ty szukałeś, Mekan?
Nie interesuje mnie walka z wami. Mam za to dla was korzystny układ.
Nieumarły chce układów?
Cicho, niech mówi.
Wiem, że wasza wojna z orkami idzie marnie. Mogę wam pomóc, a nawet muszę.
Jak to?
Interesy generała Reisenhela nie są dla mnie korzystne. Ani tym bardziej jego plany pokonania was.
Jak to?
Nie rozumiecie, ten umarlak tworzy armię z ludzkiej kości. Jeśli ludzka rasa doszczętnie wyginie, za kilka lat Kastak nie będzie miał czym walczyć przeciw swoim rywalom.
Możemy tak założyć, młody magu. Choć podbój świata nie jest moją ambicją.
Więc po co chcesz nam pomagać? Osiedliłeś się w Irdorath, masz własne miejsce na ziemi.
Jest kilka spraw, które wolę załatwić na wyspie. Układ jest taki. Płynę z wami. Moi słudzy zostają w świątyni. Poinformujemy paladynów o naszym sojuszu, a potem bierzemy się do działania.
Co to oznacza?
Zabiję Reisenhela.
A, to dobre. Uśmiałem się jak cholera.
Nie lekceważ go, Zadra, on jest groźniejszy niż wygląda. To król nieumarłych, nie zapominaj, że on pokonał Kenneta.
Nie mamy wyboru, panowie. Musimy przyjąć jego warunki.
To bluźnierstwo.
Ja się zgadzam z Altimowem. Sami nie uratujemy królestwa. Potrzebny nam silny sojusz.
Ale to nie umarli sprzeciwili się śmierci.
Tylko ja się jej sprzeciwiłem. Ku ścisłości. A reszta to ci, którzy zostali przeze mnie przyzwani. Nie mieli wyboru.
I my też go nie mamy. Trudno, Mekan. Albo wóz, albo przepaść.
No dobrze, ale nie podoba mi się to.
Nikomu się to nie podoba. Robimy to po prostu, bo musimy.